Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Andrzej Sadowski, ekonomista, prezydent Centrum imienia Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W nowym roku, 2 stycznia, pytanie, czy po latach turbulencji, kiedy w naszą gospodarkę, gospodarkę Polski, ale nie tylko, uderzał COVID, teraz również wojna na Ukrainie, która toczy się od lutego zeszłego roku, można powiedzieć, że ten poprzedni rok, 22, był dla Polski, dla polskiej gospodarki jednym z najcięższych, najtrudniejszych od ostatnich 30 lat.
Był, ale nie z tego względu, że Rosja napadła na Ukrainę, tylko dlatego, że mieliśmy stan daleko idącego chaosu związanego z wprowadzaniem nowego systemu podatkowego, który był elementem Polskiego Ładu i mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której polskie firmy zamiast zajmować się działalnością gospodarczą, zmieniały formę prawną po to tylko, żeby zapłacić mniej wyższe podatki. No i część niestety firm w tym momencie postanowiła też zawiesić swoją działalność albo zlikwidować się. I to był ten element jakby inny, bo polska gospodarka w roku 2021 pod koniec zaczęła bardzo dobrze wychodzić z zapaści. I to, co przerwało wychodzenie z zapaści, to był niestety chaos prawny, który był. I jak nie skończył się do tej pory, bo tylko część elementów skorygowano, niestety część sporą zostawiono i to będzie też rzutowało na sytuację roku 2023.
Ale skończył się z połową roku.
Zauważmy, że jak bardzo istotna jest jakość prawa, bo jak sobie przypomnimy 1 stycznia 1989 roku, to po wprowadzeniu ustawy Wilczka mieliśmy wysyp tworzenia firm i erupcję, którą nazwałem kiedyś kontrrewolucją straganów i tylko było związane z tym, że zmieniło się prawo, które odblokowywało działalność gospodarczą, a prawo, które zablokowało działalność gospodarczą, to Polski Ład i to są te dwie różnice związane wyłącznie z jakością rozwiązań prawnych. I jeżeli w dzisiejszym już trwającym od dwóch dób roku będziemy mieć zmianę, ale w kierunku uwalniającym polską przedsiębiorczość, to bez problemu sobie poradzimy z różnymi zagrożeniami, które faktycznie jak co roku występują w mniejszym lub większym stopniu.
Jedno z tych zagrożeń, które w zeszłym roku wystąpiło bardzo mocno, to inflacja. Coraz mniejsza wartość pieniądza. Celem rządu na rok 2023 jest utrzymanie optymalnego tempa wzrostu gospodarczego przy jednoczesnym obniżeniu inflacji. Tak mówi minister finansów Magdalena Rzeczkowska. Liczymy na to, że z początkiem wiosny inflacja zacznie spadać. Czy możemy na to rzeczywiście liczyć?
Ale inflacja nie jest zjawiskiem przyrodniczym jak wiosna, że po zimie jest wiosna, a po wysokiej inflacji jest niska inflacja, tylko to jest efekt takich, a nie innych decyzji. Nie bez przyczyny powiedziałem o zmianie prawa, które by umożliwiło większą aktywność gospodarczą, bo tylko dzisiaj zwiększona produkcja, czy nawet nadprodukcja usług i towarów zrównoważyłaby tą nadprodukcję pustego pieniądza. I to jest jedyny dzisiaj politycznie możliwy sposób na wycofanie się z inflacji, bo trudno sobie wyobrazić, żeby rząd wycofał się z programów społecznych czy socjalnych, ale może doprowadzić do tego, że tą masę pieniądza da się zrównoważyć masą też dodatkowych towarów i to jest realne politycznie.
No ale gdy te pieniądze zostaną wydane, to czy to nie nakręci znowu inflacji?
Te pieniądze już są na rynku, a brakuje wystarczająco dużej ilości towarów. Zresztą dzisiaj widać na półkach, że zniknęły pewne artykuły, czasami na miesiące, niektóre na trwałe. Stąd zwiększenie oferty towarowo-usługowej w część nawet spożywczych.
Jakich towarów brakuje na półkach?
Trudno o niektóre artykuły spożywcze, które ja przynajmniej kupowałem od lat, one zaczęły w pewnym momencie znikać.
A cóż to za dobra w takim razie? No bo masła nie brakuje, chleba nie brakuje, rozumiem, że chodzi o innego rodzaju dobra.
Nie, ale no, nawet podam jeden z przykładów. Na wiele miesięcy zniknął jeden z zdrowszych tłuszczów, jakim jest smalec gęsi na przykład. Był niedostępny w sklepach.
No cóż, w takim razie, jeżeli już porozmawialiśmy o inflacji, to co ze wzrostem gospodarczym? Co możemy przewidywać na najbliższy rok? Założenia budżetowe kreowane w połowie roku, więc muszą być lekko nieaktualne, zakładają 1,7% wzrostu. Taka jest prognoza. NBP w listopadzie oceniło, że będzie to raczej 0,7%. Teraz dziś główny ekonomista PKO BP w noworocznej rozmowie z PAP-em powiedział, że spodziewamy się minimalnego wzrostu PKB na poziomie 0,1%. Mówi o minimalnym oczywiście. A pan jak przewiduje?
Ale to wszystko są założenia związane z kompletnym jakby poddaniem się rzeczywistości i dryfem. A moim zdaniem polska gospodarka, w przeciwieństwie do gospodarki ukraińskiej, ma wszystkie w całości fabryki, żadna nie została zniszczona. Praktycznie większość ostała się i nie została też zlikwidowana, a jeżeli to przeszła w kolejne dobre ręce. Stąd nasz fizyczny potencjał jest niezmienny, a nawet doszły nowe, ukończone fabryki, czyli mamy go więcej. I przy tym potencjale mówienie, że wyciśniemy z niego nędzne 0,7% czy 1%, to wszystko jest praktycznie ociera się o granicę błędu statystycznego.
Dlaczego tak jest?
Dlatego, że niestety politycy nie widzą potencjału w polskiej gospodarce, a warto przypomnieć, że w ostatniej zwłaszcza dekadzie Polska jest jedną wielką strefą przemysłową i zaopatrzenia dla państw starej Unii. Także staliśmy się równie niezbędni jak Chiny w dostawach wielu elementów i komponentów. O ile oczywiście trudno sobie wyobrazić produkcję wielu rzeczy, takich jak samochody czy pralki bez chipów z Tajwanu, to też trudno sobie wyobrazić ileś dokończenia tych produkcji właśnie samochodów czy pralek bez uszczelek, które są produkowane w Polsce. Stąd mając taką pozycję w ramach Unii Europejskiej, rządy nie widzą, jakie są z tym związane korzyści i możliwości i stąd te prognozy są strasznie właśnie nieadekwatne do możliwości. Tylko żeby te możliwości były wykorzystane, trzeba byłoby polskim przedsiębiorcom zaproponować równie dobre warunki, jak się proponuje koncernowi Mercedes czy wielu innym, których rząd fabryki tak uroczyście celebruje otwarcie.
Czyli obniżki podatków dla przedsiębiorców, jak rozumiem, czy preferencyjne warunki.
No, przede wszystkim niepodwyższanie z każdym rokiem opodatkowania, co niestety ma miejsce, a przede wszystkim ich przewidywalność na przynajmniej dekadę, bo tak jak to było w raportach Banku Światowego, to nie wysokość opodatkowania w Polsce jest największym problemem, bo wcale tak wysokiego opodatkowania w relacji do innych państw europejskich nie mamy. Natomiast ta nieprawdopodobna jego zmienność powoduje, że nasz system podatkowy, chociaż w ramach grupy OECD, jest klasyfikowany na 36, na 37 państw pozycji i jeszcze przed wprowadzeniem Polskiego Ładu był to ranking sporządzany.
I to właściwie od lat nie zmienia się na lepsze.
No niestety właśnie rządzący nie doceniają, jak niezwykle ważnym elementem zarówno dla stabilizacji własnej gospodarki, jak i też przyciąganiu zewnętrznych innych firm jest przewidywalny i stabilny system podatkowy, o czym zresztą można zobaczyć w statystykach, ile polskich firm w międzyczasie zostało przerejestrowanych na Słowację czy do Czech, nie licząc już dalszych, odleglejszych destynacji jak Malta czy Cypr, ale wystarczy zobaczyć na Ciągi i kolejki polskich firm do doradców, którzy właśnie dokonywali ich przerzutu na stronę czeską czy słowacką w ostatnich latach.
To tysiące, dziesiątki tysięcy firm?
To są dziesiątki już tysięcy mniejszych lub większych firm i rezydentur podatkowych właśnie w bliskich nam państwach. Stąd jeżeli rząd traktuje poważnie swoje dawne hasło dotyczące patriotyzmu gospodarczego, to moim zdaniem patriotyzm gospodarczy powinien polegać na tym, że polskie firmy w Polsce mają przynajmniej tak dobrze, jak polskie firmy dzisiaj mają na Słowacji czy w Czechach.
A jak to wszystko ma się do złotówki, która w zeszłym roku słabła? Aktualnie za euro płacimy jakieś 4,70, za dolara 4,40. Co może się dziać w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o złotówkę? Liczymy na umacnianie się, osłabianie się, czy raczej?
Polski złoty był naszym największym atutem przez ostatnie dwie dekady, co w rankingu Fraser Institute, którym współtworzymy polskie dane, a jest to ranking wolności gospodarczej na świecie, to za wartość polskiego pieniądza otrzymywaliśmy na 10 maksymalnych punktów 9,70, 9,80 w punktacji przez ostatnie lata, bo ta stabilna polska waluta powodowała też właśnie, że pewne procesy inwestycyjne, gospodarcze i oszczędnościowe, trzeba pamiętać, mogły zaistnieć w kolejnych pokoleniach. Stąd ja bym radził to, co zauważył do niedawna, do zeszłego roku członek Rady Polityki Pieniężnej dr Kamil Zubelewicz, który zauważył, że będąc członkiem Rady Polityki Pieniężnej, że Narodowy Bank Polski jednak prowadzi politykę osłabiania polskiego złotego, czyli wycofanie się z polityki świadomego osłabiania polskiego złotego doprowadzi też do innej percepcji i polskiej gospodarki, i polskich możliwości, i też wyceny polskiego długu, co przecież przekłada się na większe zobowiązania polskiego rządu przy kolejnych emisjach obligacji.
W takim razie co z zobowiązaniami kredytobiorców, czyli stopami procentowymi? Rada Polityki Pieniężnej w zeszłym roku wielokrotnie podwyższała stopy procentowe. Od trzech posiedzeń nie było takiej podwyżki, są one na poziomie niecałych 7%. Czego możemy się spodziewać po najbliższych posiedzeniach?
No, jeżeli Rada Polityki Pieniężnej zauważyła, że bez współpracy rządu z Radą Polityki Pieniężnej, czyli w prowadzeniu wspólnej polityki antyinflacyjnej, same podwyżki mają wyłącznie szkodliwy charakter, bo zauważmy, że doprowadziły tylko do zwiększenia i to nieprawdopodobnego nadpłynności w sektorze bankowym, który nie potrzebuje pieniędzy obywateli do poprawiania swoich wyników, w ogóle prowadzenia jakiejkolwiek akcji kredytowej. Natomiast w sposób istotny pogorszyła sytuację milionów polskich rodzin, które dzisiaj muszą starać się o drugą pracę, żeby podołać zobowiązaniom kredytowym.
Albo wakacje kredytowe.
Wakacje kredytowe są tylko znieczuleniem doraźnym, natomiast mówimy przecież o zobowiązaniach, które są na dziesiątki lat po stronie polskich rodzin. A poza tym też zauważalnie pogorszyła sytuację przedsiębiorstw, które też posiadały inwestycje finansowane długiem i ograniczyła możliwości finansowania w Polsce polskich przedsiębiorstw. Stąd te decyzje, które były podejmowane, no, w tej braku kompatybilności z działaniem rządu, przyniosły wyłącznie szkody.
W takim razie co z kredytami opartymi o stałą stopę procentową?
Zaskakujące, że przez te ponad dwie dekady polski sektor bankowy nie proponował i nie było to standardem, tak jak to jest w innych normalnych państwach europejskich.
Zaskakujące? No w Niemczech to jest standard, we Francji to jest standard. Taki kredyt na 10 lat co najmniej oparty o stałą stopę, a czasem nawet na cały czas kredytowania.
No, ale to właśnie też pokazuje, że ten element stabilności i przewidywalności jest ważny nie tylko w podatkach, ale też jeżeli chodzi o zaciąganie zobowiązań. Stąd mówimy, że najważniejszym elementem w 2023 roku powinna być przewidywalność, bo dzięki przewidywalności możemy podejmować decyzje i kalkulować w jakikolwiek sposób ryzyko. Jeżeli nie będzie tej przewidywalności, która płynie przede wszystkim z instytucji takich jak Narodowy Bank Polski czy polski rząd, to trudno będzie o dobry efekt. A ten dobry efekt jest ciągle w zasięgu naszych możliwości, bo realna gospodarka nie została w żaden sposób zniszczona.
Czyli Polakom, przedsiębiorcom życzyłby pan przede wszystkim przewidywalności w nowym roku 2023.
Przede wszystkim polskiemu rządowi życzyłbym, żeby docenił, jak niezwykle ważnym elementem w życiu każdego z obywateli i wyborców jest przewidywalność i możliwość zaplanowania sobie kilku kroków do przodu w życiu, przynajmniej na najbliższy rok.
Powiedział Andrzej Sadowski, ekonomista, prezydent Centrum imienia Adama Smitha. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP jutro o godzinie 10.